Lej, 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 la, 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 lej, lej. Cześć, cześć! Miałam się nie odzywać, ale jakoś wstałam, ochoty nabrałam, kawę mam i zatańczę z mym synem. Nie malowałam się, bo mi się nie chciało. Hej, że hej, nunuć mamuci jest. Hej, hej. Mam ambitny, ambitny plan. Otwieram szafę, dzidziuś, tak! I wyciągam wszystko to, co wisi na wieszakach. Zobaczymy, ile tego jest. Chcę zrobić porządek, chcę, żeby tam tylko wisiały koszule. <laughs> Śmieszne. Hej, że hej, pomidorówkę gotujemy dziś. Ale chcę zrobić porządek, poukładać sukienki, żeby tam nie wisiały tak. I żeby mój mąż zrobił pałąk. Bo on powinien być taki prosty, a jest wygięty w U. Tyle tego naładowałam. Jak dzwoniłam do niego, powiedziałam, żeby jak wróci, to żeby mi tam przykręcił dziurkę, śrubkę, bo wygięło się na U, a on powiedział, że to chyba trzeba od tyłu, żeby przekręcić, żeby te U było do góry, wtedy się wyprostuje, bo tyle naładowałam. Prawda, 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 prawda. Hej, że hej, ogarniemy dwie szafy dziś? Czy nie? Czy nie? Czy tak? <laughs> Czy ogarniemy? Dobra. Dobra, robimy to. Robimy to. Tak, uciekaj, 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 dobra. Napijmy się kawy. Jesteście gotowi? Otwieram szafę. Hej, że hej! Tam jest na dole bałagan, na dole wiszą. Na dole są w koszykach, wiecie, skarpety i takie tam rajstopy w jednym koszyku moim, w takim pudle. Znaczy pudle, no taki koszyk plastikowy, ażurowy. W drugim, no właśnie skarpety i tak dalej. No ale tam też Oskar wchodzi, rozwala. Nie widać go! Nie widać go! Jak on tańczy! Jak on przecież tańczy! O tak tańczy! Laj, laj, laj! Wcale go nie widać dalej! Laj, laj, laj! Teraz go widać! Teraz go widać! Tak ładnie robi! Będziemy to układać, zaraz zobaczymy, ile tego jest. I czy ja naprawdę... Czy mama da radę to zrobić? Ręce mi opadają, szorowałam tę komodę. Kto tutaj nachlapał? Dobra. Chcecie zobaczyć? Zaraz zobaczymy, ile tego jest. Bo ja to sobie powyciągam i na stolik i zobaczymy. Na łóżko. Zobaczymy, ile tego jest. Idziemy. Idziemy, chodź. Idziemy, idziemy do szafy. Otwieram. Uwaga, uwaga. Uwaga! <laughs> Tadam! Szukałam bluzy? Nie pokazuję. To jest właśnie, zobaczcie, tu, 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 tu. I trzeba się tego wszystkiego pozbyć i zostawić tylko to, co powinno wisieć, a reszta ląduje gdzieś indziej.
Oczywiście wieszaki pospadały. Oj, Oskarek pomaga mamie w sukienkach. Nie połam, nie połam, bo ja mam debet. Ja mam debet. Ja cały czas kupuję i mam debet. O, moja sukienka. Jeszcze jej nigdy na sobie nie miałam. Tu jest 30%, których nie miałam ani razu na sobie ubrań. No. Mama i metki widzę, że są. Jest już pusto prawie. I sukienka od chrztu mojej córci tutaj jest. Jaka to była mała sukieneczka. Ojej, no Oskarek, zobacz, Nikola jak była malutka do chrztu szła, jeszcze taki wieszaczek, zobaczcie. Ojejku, już trochę przyżółk i w ogóle taki słodki z kokardką. Piękny, różowy i sukieneczka. Ojej, ja jej nigdy nie oddam. Ona już trochę przyżółkła. Taka, och jeju, jak ona była piękna. Ojej, jak ona zażółkła. Zobaczcie, tu takie różyczki. Ja tego nie wywalę nigdy. Kamyczek, różyczki i ten taki materiał ażurowy. To jest cudowny materiał, bardzo delikatna, piękna sukienka. Jeszcze mam do tego wianuszek gdzieś i buciki. Zostawiam to. To jest moja pamiątka. Zobacz, jaka malutka. Jaki to jest rozmiar? Nie wiem. Śliczna była. Ona taka malutka kiedyś była, Oskarek, wiesz? Ona kiedy, do jakiegoś pudełeczka to muszę schować. Ona kiedyś taka maleńka była. Kiedy? Kiedy? Przecież to jest maleńkie. Jaki to jest piękny. I tu tiulu troszkę. I ten taki materiał ażurowy. No cudowny. To było bardzo dawno, Leo. Ale uważam, że spokojnie do chrztu teraz. Bardzo taki modny kolor. Print, kolor. Print. Znaczy, no nie wiem, materiał ażurowy zawsze będzie modny. Dobra. Mamy pustą szafę.
Papa.
Papa Oskar robi. Papa. Tada! Kilka wieszaków i sukienka, która jest za mała. A miałam ją właśnie oddać teraz. Co mam ci dać sukienkę? Ale właśnie nie wiedziałam, gdzie ona jest. Też śliczna w kropeczki. Na lewą stronę jest chyba. Cóż za pokaźna góra. Rzeczy z szafy. Z jednej szafy. Z jednej, jeszcze jedna. Tam są kurtki szafy i tam są kurtki i marynarki, płaszcz. Tam będzie ciężko. I swetry grube. Zostaw mój pasek. To jest mój pasek, nie taty. Mój.
Ale nie no, teraz trzeba to wyprostować. To już rola mojego męża, niech on to zrobi. Już tam wisiały jego rzeczy też. Wisiały rzeczy, nie tylko moje. Dajcie znać koniecznie, proszę, czy wy jak robicie porządek, to robi się wam taki bałagan. Jesteście na to gotowi? Nikola przyniosła mi dostawę bzu, zaraz wam pokażę. No ale oczywiście Oskarek narozwalał, więc sprzątam. Znalazłam bluzę do biegania. Kiedyś ją kupiłam i myślałam, że jest inna. I miałam ją wyrzucić. Znaczy wyrzucić, byłam zła, bo myślałam, że co innego to jest, ale mówię, dobra, odłożę, no nie wiem, że komuś oddam i ona leżała chyba z 2 lata. No a że ja zaczęłam biegać, więc będzie idealna do biegania, ale szkoda, że nie ma takiej kieszonki gdzieś z boku, żeby telefon włożyć. No więc ją odłożyłam na bok, bo mi się teraz bardzo przyda. A teraz pokazuję wam bałagan przy użyciu tego chłopca. Na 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 na. Pokrowce te z Pepco, powiem wam, marne. Marne, naprawdę marne. Spodziewałam się suwaka tak na środku. Gdzie jest? No gdzieś tam. A on nie ma żadnego suwaka, ani tu, tylko ma dziurkę na wieszak, więc stąd wkładacie tu. No takie. Kiedyś to było inne. Nie wiedziałam, że to tak wygląda. W sumie nawet wyboru żadnego nie było, no ale dobra. No i dobra, no Oskar tu pozwalał mi. No. No. I tu. Trrrt. Tutaj już jest jeden worek. W sensie nie do wyrzucenia, tylko je przenoszę w inne miejsce, takie jak koc świąteczny tam jest, tam jakiś inny koc, jakiś gruby swetr i takie zimowe sukienki. No więc to muszę przenieść, bo nie mam worków próżniowych. Jak je zamówię, to przełożę. Tutaj jest kombinezon, to w sumie dopiero teraz ostatnio kupiłam. Więc jeszcze nie chodziłam, bo to taki letni, ale zobaczcie, jaki piękny. No i ogromna góra ubrań, w tym Nicole i tak dalej. Tutaj oczywiście coś, Oskar, musisz hałasować, tak? Już posegregowałam koszulę w jednym miejscu, tu sukienki, jakaś marynarka stara, nie wiem, czy jeszcze w nią wejdę w nią, czy nie. Właśnie taki byłby najlepszy, co nie? Ale ten z kolei jest strasznie długi, więc musiałam go... Synu, co ty robisz? Hałasujesz, nie? No więc taki bałagan się zrobił, straszny. Ale do tego zupka pomidorówka się już gotuje, więc jeszcze tylko idę opalić cebulkę, niedługo będzie obiad. No może nie tak niedługo, ale gdzieś za półtorej godzinki na pewno. A proszę Państwa, tu jakie cudne, piękne, śliczne. Białych no niestety już nie dało uratować. Jak one znowu pięknie pachną. Nikola wie, co ja lubię. Nikola wie.
A ja lubię to.
No. Ty lubisz to. Dobra, ja sprzątam tamtą szafę i jeszcze muszę ogarnąć szafę z kurtkami i płaszczami tutaj. To będzie masakra. Ale damy radę.
Pora na kawkę. Tym razem zrobiłam sobie cappuccino. I jak myślicie, czy ja już się uporałam z tym wszystkim? No to chodźcie, pokażę Wam. Proszę bardzo. Dobra, spokój. On śpi, a ja będę sprzątać. Dzień dobry kochani, kolejnego dnia. Ja właśnie tutaj sobie robię pulpety. Doprawiam właściwie mięsko, tutaj się woda gotuje. Dlatego te szumy pewnie słyszycie, bo to takie bulgotanie jest obok Was. Dosypuję sobie czosnek, będę robić pulpety w sosie pomidorowym, ale dodaję też również czosnek. I żeby szybciej ugotowały się ziemniaki, doleję gorącej wody, bo już wstawiłam. Jest strasznie zimno. Ja dzisiaj się w ogóle nie malowałam. O, teraz nabieram. Tak, nie no, nabierałam trochę tych ziemniaków i wzięłam do dużego garnka. Poczekajcie, zamknę drzwi. Do dużego garnka, żeby się gotowało. Bo jak zostanie, to zrobię kopytka, bo Nikola sobie zażyczyła, więc dobra, czosnek, pieprz, to już chowam, sól posoliłam. No i co, odzywam się, bo wczoraj, ja nie wiem ile tego tam wczoraj jest, czy mało, czy dużo. Tutaj już mam mąkę, będę obsmażać, ziemniaki się gotują, więc... No więc tak. A, jeszcze tu mam bułkę tartą. Oczywiście sobie starłam wcześniej, jak... O, jeszcze zanim Oskar poszedł spać, a Oskar już wstał i tak dalej. No i dobra, wracając na temat do brzegu. Dzisiaj się nie malowałam, zobaczcie, jest taka pogoda, tak zimno, że wiecie co? Mi jest zimno w tym swetrze. Ten sweter jest taki luźny, taki o. I ja mam pod spodem koszulkę, bo ja bym chyba zamarzła. I jest mi dalej zimno przez to, że taki, ja nie wiem, co to jest z tą pogodą po prostu. Albo skwar, nie wiadomo co, albo pogody brak. I dzisiaj jakoś stwierdziłam, że nałożę sobie płatki pod oczy i tak dalej. Nic wam tutaj nie pokazałam, bo w sumie nie wiedziałam, czy się odzywać, czy nie, ale potem pomyślałam, zaczęłam montować, okazało się, że tam mało tego jest, trochę z tego sprzątania szafy, więc 2 dni bez make-upu można odpocząć, sama siebie nie poznaję, przecież ja codziennie się malowałam, no ale nawet gdyby to co, że się nie maluję, wiecie, szybsza jest wieczorna pielęgnacja, nie trzeba tego szorować, zmywać. To nic, odbije się, później się maluje, a poza tym też trzeba troszeczkę odpocząć, nie? No i wczoraj te porządki zeszły mi się, jak zaczęłam o godzinie 12. Nie wiem, która godzina była, jak zaczęłam. Widzieliście co? Wczoraj. To trwało to do chyba 20. Oczywiście przerwa na jedną drzemkę, na drugą drzemkę. W międzyczasie tej drzemki jeszcze musiałam usiąść, żeby uspać. W międzyczasie trzeba było zrobić obiad. Przyleciałeś? Nikolcia, zapoprawisz mu skarpetki, co tam masz?
No, pora teraz na obiad, bo wiecie, już jest za dwie pierwsza. Tak, przyszedłeś ty mały łobuziaku. No i to było ostre sprzątanie. Oskar mi rozwalał, ale poukładałam. Myślałam, że szybciej mi się zejdzie, bo tak naprawdę to tylko szaf jest tych wieszaków, ale tyle tego było. Znalazłam kilka koszul, o których zapomniałam, o sukienkach, no ale niestety ze względu na brak miejsca musiałam moje koszule, które wisiały na wieszakach, pobrać, poukładać. A ja bardzo lubię chodzić w koszulach, więc myślę, że spokojnie teraz będę mogła sobie jak którąś znaleźć, bo poukładałam tak. Ola! Żeby było, wiecie, tak złożyłam, żeby było widać jaki wzór. Słucham Ciebie! Słucham Ciebie! Jesteś głodny? Wyspałeś się? Na czyich nogach? Mamy kolanach! Jakby siedziała, to byś jeszcze spał, co nie? Nie! Ja go znam, już ja go znam, wy też poznaliście. No i później przeszłam do szafy tu na korytarzu. Powywalałam połowę rzeczy. To włączę sobie patelnię, może jeszcze nie, kilka tych kulek ulepię. Poukładałam tutaj, może jeszcze trochę bułki tarte, ale żeby nie były za twarde. O, ja nie lubię miękkich, ale nie lubię w ogóle miękkiego, nie wiem. Tych, nie lubię miękkich strasznie pulpetów. Jakoś nie mam ochoty tego jeść wtedy i tak samo nie lubię miękkich kopytek. O, już przyszedł pomocnik, już zobaczył. Ja tu będę cebulę kroić zaraz. Układałam tutaj szafę, powywalałam, zrobiłam w końcu porządek. Ile pasków, powiem wam, że się popsuło. No już nie ma, to przysypię. Pasków do spodni, jeśli ich nie używacie, to te paski po prostu niszczeją. Tak samo się dzieje z torebkami. I z jakimiś takimi skajkowymi rzeczami. Mam takie dwie sukienki. Mam nadzieję, że one się nie zniszczą, bo są bardzo ładne, ale jednak rzadko w nich chodzę. A ten materiał jak się nie używa, to się niszczy. No Nusiowi mam dać? Nie! I poukładałam i odnalazłam tyle płaszczy. Poczekajcie, ja wam muszę pokazać, jaki ja mam porządek. Po prostu jestem sama w szoku, że w końcu mi się to udało zrobić. Ja nie wiedziałam, że ja mam tyle płaszczy, moi drodzy. To wam pokażę, bo muszę się pochwalić. Proszę bardzo. O tak. To są moje różne płaszcze. Płaszcze, futra i tak dalej, kurtka zimowa, więc... Ale Nikola, weź zobacz, bo coś tam rozwala, a ja do pokoju pokażę. Pokażę wam, pokażę wam. Się napracowałam, że proszę bardzo, zobaczcie, jak tutaj jest pusto. No tego <laughs> jeszcze nie jest zrobione, mówiłam, że takie weekend. Jak tutaj jest pusto i nie wiedziałam, że mam tyle wieszaków i jeszcze znalazłam tyle nowych w paczce. Tak, jest się czym podniecać. Jest! O, narysował mi bułki tarty. O, dobra, teraz już za ciasne te pulpety. Będzie można o ścianę rzucać zaraz, takich pulpetów narobię, dobra. No więc naprawdę ja się cieszę, bo wiecie co? Cieszę się, bo Ten bałagan powodował, że mi się w ogóle nie chciało tego robić. Nie wiem, jak wy tak macie. A tak to mam poukładane, poukładałam sobie, zrobiło się luźniej i tak dalej. W końcu odnalazłam kolejnych kilka rzeczy. No przecież ja mówiłam, że ja nie jestem minimalistą i nie będę. A ci, co są, to im zazdroszczę. Ale ja nie mogłabym tak mało mieć rzeczy. No i naprawdę, nawet nie wiedziałam, że ja mam tyle płaszczy. Ale i tak jeszcze nie ma tego mojego, tego takiego, co w nim to coś jest. Jeszcze poszukuję tego klasyka. O, jak pachnie ładnie czosnkiem. Tego właśnie szukam klasycznego. Klasyk, nawet różowy tam mam płaszcz, dziewczyny, jeszcze nie chodziłam w nim. <laughs> Klasyka czarnego. Nie za długi, nie za krótki, mam beżowy idealny. Ale on jest taki długi, a mi się marzy taki naprawdę dobrze skrojony. Te wszystkie, chyba jeden kupowałam tylko właśnie przymierzając, a reszta płaszczy jest wszystko zamawiana. Dlatego one nie są aż tak idealne, bo ja muszę jednak przymierzyć. Jednak nie każdy ma taki materiał, jaki ja bym chciała. Nie każdy ma też krój, jednak zdjęcia i opisy, wiecie. Wiadomo, że mogłabym odesłać i w ogóle, ale one mi się w pewnym sensie podobają, ale jeszcze nie jest taki. Ja zamawiałam sobie w kratkę, czy coś, bo mam tam w pipetkę, w kratkę, jedną taką, jedną z beżem, jeden ze złotą nitką. One mi się bardzo podobają i są fajne fasony, fajne ten pokroje, tylko że czarnego ja poszukuję. Dzieci się bawią. Dobra, ja to się będę rozłączać, dziewczyny. Byłam wczoraj pobiegać, krótko. Byłyśmy. Krótko, krótko, bo jednak wolę z Nikolą, bo ostatnio jak byłam sama, chyba nagrywałam, albo nie pamiętam, bo wiecie, skleroza nie boli. Może podłączę sobie gaz już. To lis wyszedł mi na ulicę. A już robi się ciepło. Tutaj dużo jest krzaków, łąk, pól, że chodzą dziki też, więc ja się trochę boję już teraz tak, wiecie, sama. Rzadko sama. Teraz poszłam i wyszedł mi lis naprzeciwko mnie. To jest dzikie zwierzę, nie wiadomo, czy on, wiecie, nie ugryzie, nie podbiegnie i tak trochę się wystraszyłam. Ale mówię co, no będę uciekać, nie ma którędy, mogłabym w sumie, ale to naokoło nie. W sumie nawet nie pomyślałam. Pomyślałam, że najlepiej zrobić dużo hałasu, żeby on się przestraszył mnie, a nie, że ja się jego <laughs> przestraszę. Więc tak biegłam. Bardzo wolno, żeby on, wiecie, zbliżam się do niego, a on stoi dęba skubanie, zamiast ucieknąć. Mówię, jak podbiegnie do mnie, a może nie zjadł tego, co zrzucali na tą wściekliznę i co? Wścieklizna jest, wiecie, bardzo... Można umrzeć na to przecież nawet. No ale przestraszył się i uciekł. I ja później, wiecie co, dzida do domu lecę, mówię, nie. Ja jeszcze jakbym była, wiecie, z Nikolą, to ona dzwonek, hałas, inaczej to wszystko. Mówię, wolę sobie z nią. No właśnie, i wczoraj, ale krótko byłyśmy w sklepie. Historia z nie z tej ziemi, już Wam opowiem. Ale czy nie będzie za długo? Dobra. To ja się teraz z Wami żegnam, a to co powiem, to będzie w kolejnym vlogu, żeby nie za długo trwało, więc pa kochani, do jutra.